W latach 90. Seat obiecywał w swoich autach temperament. Volkswagen w przypadku tego auta nie obiecywał niczego. I wiecie co? Dotrzymali słowa. Przed Wami Volkswagen Bora. Zanim zapytacie, co to za paskudztwo, odpowiem tak, to nie jest najlepiej wyglądający samochód świata, ale był tani, w miarę sprawny, no i tak się składa, że stałem się jego właścicielem. Szczerze mówiąc, to nie chciało mi się go nawet odśnieżać, żebyście nie zauważyli wszystkich ubytków i wad, ale co tam. Czy możemy się skupić na sukcesach? Był tani, jest sprawny, ma 4 koła, dach, tak? Możemy się skupić na sukcesach? No. Nie będę tutaj mówił o wszystkich szczegółach związanych z tym samochodem, ale gdybyście mieli ochotę pogłębić tę wiedzę, to na kanale Motoholizm Extra, do którego link znajduje się w opisie pod tym filmem, są 3 filmy o poszukiwaniach, zakupie i później remoncie tego samochodu, łącznie z odcinkiem, w którym mówię o wszystkich kosztach, jakie poniosłem na jego przywrócenie do sprawności co do złotówki, a tych złotówek okazało się nie było wcale aż tak mało. Także zapraszam tam, a tymczasem wracamy do Bory. Bora nie była żadną rewolucją, była zwykłą konsekwencją pojawiania się na rynku Golfa 4. Podobnie jak w przypadku jego poprzednika, czyli Golfa trójki, pojawił się na rynku Vento, a jeszcze wcześniej dwie poprzednie generacje Jetty. Bora była więc samochodem dla ludzi, którzy nie chcieli hatchbacka, nie lubili kombi, a na prestiżowego Passata nie było ich jeszcze stać. Popatrzcie na bryłę nadwozia. To miał być samochód, który miał się podobać wszystkim i nikomu. To miał być samochód, który się nie wyróżniał z tłumu. To miał być samochód, który nie wzbudza kontrowersji i jest bardzo spokojny w odbiorze. Seat mówił, jestem czymś więcej niż Golf. A Bora mówiła, dobra, jestem Golfem, odczepcie się ode mnie. Po prostu mam większy kufer. I tyle. Ten samochód ma kilka zalet. Po pierwsze ma dach, po drugie ma 4 koła, po trzecie ma silnik, który go napędza, po czwarte odpala, a po piąte dojeżdża do celu. Czego chcieć więcej? Z tym autem jest tak, że kupujesz go, zaczynasz go używać, a po tygodniu przestajesz o nim myśleć. Jest jak takie dobre, znoszone, wygodne buty, które dopasowały ci się już do stóp i nie masz ochoty ich zmieniać, po prostu wsuwasz je jednym ruchem i idziesz robić swoje. Bora jest dokładnie takimi butami. Co pod maską? No tutaj niektórych niestety rozczaruję, niektórych zaskoczę, ale nie ma tutaj TDI. Zwykła benzynowa 1.6, 16-zaworowa, w tym wypadku około 100 koni, dodatkowo napędzana podtlenkiem gazu.
Nuda, ale działa. Ten silnik to nic innego jak kontynuacja tej funkcjonalności i praktyczności, o której wspominałem. Ma odpalić i dowieźć cię do celu, przy okazji całkiem oszczędnie, bo ten samochód to jest chyba najoszczędniejsze auto z gazem, jakie posiadałem w życiu. W mieście pali 8, 8,5 litra. Jest to pewien haczyk oczywiście, bo <laughs> żeby zacząć palić gaz, musi najpierw rozgrzać się na benzynie. Nie powiem Wam, ile benzyny spala na 100 km, żeby rozgrzewać się do tego przełączenia na gaz, ale wiem, że przejeżdżam nim od rana około 3 km, zanim silnik rozgrzeje się na tyle, żeby przerzucić się na LPG. Jeśli jest zimniej, tak jak dzisiaj, to trzeba dołożyć do tego kilometr odległości i ze 3-4 postoje na światłach. Także praktyczna rada, jeśli do pracy macie 2 km i 900 metrów, to nie kupujcie Bory z gazem. Nie opłaci się. Aha, bardzo dziękuję za wszystkie kawy. To naprawdę ratuje życie, zwłaszcza przy nagrywaniu w takich warunkach jak dzisiaj. Gdybyście mieli ochotę dołożyć się do kolejnych, to w opisie pod tym filmem znajduje się ścieżka do serwisu Buy Coffee, gdzie w bardzo szybki i prosty sposób można dorzucić się do takiej kawy, wpłacając nawet kilka złotych. A dla tych, którzy będą tak mili i dołożą się do mojego przetrwania na mrozie, będę miał prywatny link do filmu, który nie ukaże się nigdy publicznie, z kulisami nagrań do tego odcinka. Bagażnik jest całkiem sporej pojemności. Jak na taki przyszywany. Troszkę się zacina, bo jest zima. Chciałbym przeprosić za bałagan, ale po ostatnich wydarzeniach na S7, gdzie ludzie utykali na 3 dni, no to wrzuciłem do bagażnika dosłownie wszystko, co mi przyszło do głowy. Łącznie z kluczami, jakimiś taśmami, pasami transportowymi i tak dalej. No jak widzicie, otwór załadunkowy, jak to w każdym sedanie, nie robię jakiegoś tam specjalnego szału, no nic wielkiego tutaj nie zmieścimy, chociaż 4 opony mi się tutaj zmieściły. Chciałem pokazać jedną rzecz, która mi się bardzo podoba. Tu jest mianowicie dostęp do żarówek. No, taki fajny rzep. I tutaj mamy listwę, już nie będę jej wyciągał, listwę taką plastikową ze wszystkimi żarówkami, które się dadzą wymienić gołymi rękami, nie potrzeba do tego żadnych kluczy. Tam są takie dwie spineczki, które się wypina. Wyjmuję żarówkę, ostatnio to robiłem od stopu. Bardzo sprawnie, bardzo przyjemnie poszło. Komu to przeszkadzało w nowych samochodach, żeby to utrudnić i spowodować, żeby to trwało godzinę i to w serwisie? Powiem Wam tak, nie wiem, chociaż się domyślam. Siedzę sobie tutaj i rozglądam się po wyposażeniu tego samochodu. 99 rok. Niektórzy z Was jeszcze pamiętają, że w salonach wtedy stały samochody z szybami na korbkę. To się jeszcze zdarzało i to często. A tutaj proszę bardzo, elektryka, nie tylko z przodu, ale i z tyłu. Centralny zamek, elektryczne lusterka, ABS, ESP, który wtedy chyba też nie był jeszcze taki popularny i taki powszechny, odłączany ESP.
4 poduszki powietrzne. No, oczywiście wspomaganie kierownicy to jest jakby standard już, ale druga najbardziej pożądana rzecz po silniku TDI dla właścicieli wagów w tamtym czasie, czyli klimatronik, również jest. Także mamy odhaczone wszystko. Na dodatek jeszcze taka welurowa tapicerka, która może nie wygląda jakoś spektakularnie, ale wierzcie mi, jest w dobrym stanie, utrzymana jest nieźle, jest bardzo przyjemna. W takich warunkach dużo bardziej niż skóra. W BMC X5 mam skórę i wsiadanie przy minus 10 na tą skórę, no to jest lekko traumatyczne wydarzenie, podobnie jak przy plus 30, kiedy wsiada się latem. A tak zupełnie przy okazji zrobiłem sobie test siedzenia za samym sobą. Nie robię takich rzeczy, bo mnie to średnio interesuje, jestem kierowcą, jeżdżę jako kierowca, niech się inni tu męczą, ale gdybym miał jechać w drogę za kimś takim jak ja, siedząc na tym miejscu, to poszedłbym na piechotę. Z dodatkowego wyposażenia mamy tu jeszcze komputer pokładowy, który niestety nie zawsze daje się odczytać, dlatego że coś tu jest nie tak z podświetleniem. No w takim ostrym słońcu to widzę, że mamy tu 11 stopni mrozu i 16,7 litra średniego spalania na 100 km. Jakaś bzdura, bo wczoraj tankowałem gaz i dokładne przeliczenie wskazało, że spalił mi tego gazu dokładnie 7,8 litra w takich warunkach. Pamiętamy, że pali też benzynę, dlatego żeby się rozgrzewać, ale mimo wszystko 17 litrów, jakiś błąd. Boczki drzwi wyglądają w porządku, ale jak im się przyjrzeć lepiej, to okazuje się, że tutaj wszystko się rozłazi. Nie wiem, czy to jest kwestia po prostu już wieku, może wilgoci, może jakiegoś kleju, bo nie tylko boczki, ale tutaj też te słupki A są w podobnym stanie. Nie wiem, co tutaj się stało. <laughs> Natomiast odkryłem jeszcze jedną rzecz. Mam ruchomy panel sterowania szybami. Zawieszenie w Borze jest całkiem przyjemne. Jest w nim wszystko zrobione. Wiem, bo sam robiłem i sam płaciłem. Nie było tak wtedy, kiedy go kupowałem. Okazało się, że samochód stał pod takim bardzo dziwnym kątem, przodem do dołu, w takiej postaci klina. Zawadzałem o wszystko, na co najechałem <clears throat> tym przodem. Natomiast okazało się, że były tam padnięte amortyzatory, któraś sprężyna była pęknięta, więc nic dziwnego, że to tak jeździło, jak jeździło. W tej chwili wszystko jest idealnie, całe zawieszenie jest nowe, dosłownie nowe i nie można mu nic zarzucić. Bora od tej pory prowadzi się dosyć miękko, Nie jestem fanem takiego miękkiego zawieszenia, wolę, kiedy ono jest trochę bardziej sprężyste, sztywne. Przy takim miękkim zawieszeniu mam obawy, że kiedy się rozbujam na jakichś nierównościach, to potem przydzwonię w coś miską olejową. Ale do tej pory to się jeszcze nie zdarzyło i pewnie się nie zdarzy. Układ kierowniczy jest bardzo przyjemny, kierownica pracuje naprawdę lekko. Są samochody, w których pracuje lżej, na przykład amerykańskie, tam się kręci małym paluszkiem tę kierownicę, ale bez przesady. Tutaj potrzebujemy jednak wiedzieć, co dzieje się z kołami. Znowu, jest to układ kierowniczy przystosowany do codziennej jazdy. Gdyby ktoś chciał go testować w rajdach albo gdzieś zabrać na tor, to nie sądzę, żeby się sprawdził, ale kto każe Borze jeździć po torze? W normalnych warunkach jest ta kierownica bardzo lekko pracująca, jeśli jedziemy po śniegu albo po lodzie, to bardzo lekko, także nie ma na co narzekać. Zawieszenie po tym remoncie jest idealne, nic nie stuka, nic nie puka, można brać w ciemno, żartuję. Ale chodzi o to, że prowadzi się też bardzo przyjemnie. Prościutko, równo, nie ściąga nigdzie na boki. Nienawidzę, jak auto ściąga. Nie ma nic gorszego. To znaczy, że coś tam w zawieszeniu jest ruszone, coś było zepsute, coś jest nieustawione. To jest po pierwsze mało komfortowe, a po drugie bardzo niebezpieczne. Skrzynia biegów ma dwa oblicza. Od trójki do piątki wszystko jest idealnie. Przełącza się bardzo lekko, bardzo prosto, z takim wyczuwalnym, przyjemnym luzem. Ale jedynka i dwójka to całkiem inna historia. Ta skrzynia jest po remoncie i powinna działać idealnie, bo w Golfach i w golfopodobnych samochodach te skrzynie okazywały się nie do końca trafione. Trzeba było je remontować i ta już jest po remoncie. No ale jedynka i dwójka ciągle wchodzą w tym samochodzie bardzo ciężko. Jeśli stoimy na miejscu, to jeszcze nie ma problemu, natomiast jeśli zwalniamy, dojeżdżamy gdzieś na światłach i trzeba wrzucić dwa albo jeden, to czasami muszę robić coś takiego, co robiłem kiedyś w maluchu. Jeśli ktoś jeździł maluchem, to pamięta, jak się przebijało z 2 na 1, żeby ta jedynka w ogóle chciała wejść. Jak na skrzynię po remoncie, to tak średnio bym powiedział. No to pooceniajmy trochę. Cokolwiek by nie mówić o Borze, jej nadwozie jest całkiem zgrabne, całkiem proporcjonalne i nie razi w oczy. To jest bardzo udany przeszczep bagażnika do zwykłego hatchbacka. Jeśli chcecie zobaczyć ten nieudany, to spójrzcie sobie na Renault Talię. Tam wszystko, co mogło, poszło nie tak. Dlatego nie będę tu surowy. Samochód wygląda nieźle, chociaż nie rzuca się w oczy. Takie 5 na 10. Pozycja za kierownicą. Mówiłem już o tym wiele razy. Wagi podobają mi się ze względu na szerokie możliwości ustawień. I to jest podobnie, chociaż w innych autach, na przykład w Seacie Toledo, siedziało mi się lepiej. To jest tak przyzwoicie, normalnie, zwykle. Ale okej, w porządku. Silnik 1.6, benzyna, gaz. Nie oczekujcie tu osiągów. To nie ten samochód, nie ten rodzaj. Po prostu jeździ.
Jest sprawny, jest oszczędny, najwięcej przyjemności przynosi przy tankowaniu, a raczej przeliczeniu, ile się na te ostatnie kilkaset kilometrów zużyło paliwa, więc to jest ok. Jest bardzo cichy, to trzeba przyznać, bo naprawdę gdyby nie ten kolektor, czy ten wydech, który tutaj mi leciutko psuje sprawę, to właściwie byłby niesłyszalny. Całkiem fajnie jak na 20-letni samochód z 16-zaworową głowicą, która troszeczkę pociapuje. Ale kiedy zamkniemy maskę, wszystko jest ok. Także silnik ze względu na oszczędność głównie i na to, że jest taki sam spójny z samochodem, nie przeszkadzający. 7 na 10. Skrzynia biegów to jest niestety zupełnie inna sprawa. Tak jak mówiłem, ona ma dwa oblicza. Od trójki do piątki pracuje lekko, natomiast jedynka i dwójka lekko mnie wpieniają. I za to 1 i 2 daję 3. Przyjemność jazdy bez szału. Ani na plus, ani na minus. Po prostu się tym jeździ. Całkiem wygodnie, całkiem sprawnie. 5 na 10. No i mamy jeszcze kategorię chcę to. Wiecie, w sytuacji, w której stałem się właścicielem tego samochodu, nie pozostaje mi nic innego, jak dać pełną dychę. Bora jest samochodem, który niczego nie manifestuje, niczego nie obiecuje, nikogo nie obraża. Po prostu jest. I za to ją lubię. Wydawałoby się, że samochód z filmu, który wyświetla się teraz na dole, jest bardzo podobny do Bory, dlatego że w końcu to ten sam koncern i ta sama platforma. Ale między nim a Borą istnieje jedna zasadnicza różnica.